Niewielkich rozmiarów bezprzewodowa myszka V pięćset pięćdziesiąt Nano sygnowana godłem firmy Logitech jest propozycją dla użytkowników komputerów przenośnych, którzy będą ją używać do zastosowań biznesowych. Unikalny design, pozbawiona oporu rolka, nanoodbiornik i laserowy czujnik ruchu to tylko kilka z licznych funkcji modelu V pięćset pięćdziesiąt Nano, które to sprawią, że ów gryzoń stanie się nieodłącznym przyjacielem większości pracowników biurowych i nie tylko. Logitech V pięćset pięćdziesiąt Nano została wyprodukowana w dwóch wariantach kolorystycznych, niebiesko-białym i szaro-czarnym. Aczkolwiek pierwszy wariant o wiele lepiej sprawdzi się w domowym zaciszu, na przykład w dłoni nastolatka. Z kolei szaro-czarny kolor dodaje myszce biznesowego wyglądu, tudzież gustownej elegancji. Wbrew pozorom gryzoń nie jest lekki, gdyż dodatkowego obciążenia dodają mu dwie baterie A A, dzięki czemu jego funkcjonalność wzrasta. Model V pięćset pięćdziesiąt Nano jest niemal zupełnie płaski, co przekłada się na swego rodzaju dyskomfort w trakcie jej użytkowania. Myszka znakomicie nadaje się do pieszych wędrówek po biurze czy też po mieszkaniu, o czym świadczy niewielki, acz wygodny klips, w środku którego znajduje się wypustka, w którą to z kolei wczepia się mysz. Współpraca z komputerem przebiega na najwyższym poziomie. Dzięki wpinanemu w złącze U S B odbiornikowi, który trzeba zaznaczyć cechuje się minimalistycznym rozmiarem. Dzięki temu szansa na jego wyłamanie jest praktycznie znikoma, bowiem nie wystaje on poza obudowę. Myszka na swoim pokładzie posiada trzy przyciski i poręczne, praktycznie pozbawione oporu kółko. Rewelacyjną wiadomością jest fakt, iż V pięćset pięćdziesiąt Nano potrafi za jednym ruchem scrolla przewinąć nawet dziesięć tysięcy linijek tekstu i to w przeciągu siedmiu sekund. Logitech V pięćset pięćdziesiąt Nano posiada również szereg funkcji, które ułatwiają pracę. Są to między innymi ekstremalnie żywotne baterie, technologia Logitech Advanced dwa przecinek cztery gigaherca wireless, która eliminuje zakłócenia i długi zasięg, bo aż dziesięć metrów. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wideoprezentacje.